Siemano, z Drops, a jest to kolejny odcinek z naszych przygód z Minecraftem. Tak. I nie jesteśmy w tej kopalni niestety co przedtem. Miałem problem z tamtym światem. I po prostu tutaj sadziłem z tej rzeczy, które mieliśmy, trochę jeszcze pozbierałem. I jesteśmy w innej kopalni, z której spadłem. Akurat przypadkowo zeszłem i spadłem. Epik. Jest węgiel? Hej. Ludzie, nie no. Węgla nie ma. Co to za bieda? Ja nie mogę. Okej. Nie ma węgla, to stąd idziemy. I pójdziemy szukać innej kopalni. Nie. Okej, teraz nie wiem, gdzie idziemy. O, iry. Łe. No może to zbierzmy, może się przydać. O, teraz widziałem zimowy. Ładnie. Bardzo fajnie. Okej.
Aby było fajnie, jakbym miał 30 FPS-ów. Da się zrobić? Czy musi skakać do 5? Da się? Da się. Przechodzimy, tu będziemy biec przez śnieżną pustynię. Może... Nie, ja raczej... Drewno się przyda. Drzewno, no. Łajery, ale ścina. Ja nie mogę. Oj, właśnie tutaj, na takie tereny lubię. Okej. Teraz zróbmy craftinga. Tu nic nie widzę. Tam nic nie pisało. Hehehehe. Kiciusz. Kiciusz drugi. Oj, tam jest kopalnia. Idziemy do wyższej czy niższej? Słuchajcie. O. Jest. Węgiel, o. Ale węgiel. Ciemność. A węgla ciągle brak. Może tam na dole będzie węgiel? Nie, ale jest żelazo. Którego prawie, że nie widzę. Słuchajcie, czy to na pewno żelazo? Iron.
Nie ma węgla, nie ma. Ja nie mogę, gdzie mój węgiel? Ja i kurczę, gdzie węgiel? A tu był bardzo ładny teren na domek. Tutaj, w tych okolicach. Tutaj mamy przecież dostęp do drzewek od razu. Tutaj okrówki mamy. Nie działa. I właśnie, i dzisiaj ma wyjść wersja Minecrafta 1.6. I to akurat fajny dzień, bo dzisiaj właśnie po szkole jestem i to jest już koniec wakacji. Znaczy koniec, początek wakacji, bo już teraz przez te 2 miesiące nie będzie szkoły. Kto się cieszy ze mną? Okej, jedzenie mamy. Jedzenie wujek Drop się zajął, więc możemy tak iść na normal. Nie, tylko nie do dżungli, właśnie z niej wracamy. Kurde, było można zabić, bo z nich jedzenie i pióra lecą, a pióra mogą iść na strzały. Co jeszcze? Będziemy jeszcze najwyżej to. Podstawowe rzeczy. Albo nie, jeszcze patyk. Przecież patyka trzeba bić. Nowy teren. What? Aha, działa. What? Ej, ale mi się zdawało, że to kopalnia jest.
Ja nie mogę. What? Ościęło się. O nie. Chwila. Tak! Właśnie zdawałem się. A może to będzie węgiel? Jest węgiel! Jest, jest. Teraz mi powiedzcie, jest tylko jeden? Może tu gdzieś będzie? Jeden węgiel mamy. Już jakiś postęp jest. Nie, nie. Zrobimy sobie pochodnie, bo pochodnie potrzebne. O! Tak! I o to właśnie mi chodziło. Węgiel. O, jeszcze węgla, tak. <laughs> Bo zaraz nawet tutaj dużo tego węgla jest. Powiem tylko, że się cieszę, bardzo się cieszę. Odcinek będzie zakończony sukcesem. Raz idę mu zawsze tutaj. O, 24 węgla. Jeszcze. No. 5 wykorzystamy na pochodnie. I już mamy zestaw. No więc ja myślę, że to był koniec odcinka. Więc jak tam, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. <laughs> Na razie i cześć, pa.